Astronauta John wybudza się z długiego, przyjemnego snu podczas hibernacji.
You are 9 months, 1 day
Komputer przypomina, że jest na pokładzie statku lecącego od 9 miesięcy na Tytana, księżyc Saturna.
bound for Titan.
Szybko się odświeża i razem z pozostałymi członkami misji odsłuchują wiadomość z Ziemi. Dostają wytyczne, sprawdzić systemy, przeprowadzić test psychologiczny i kolejne 3 miesiące drzemki. Zostały im tylko 2 takie cykle do Jowisza, gdzie będą robić tytułową asystę grawitacyjną. John szybko robi ten test, sprawdza radia i dostaje nawrót wspomnień. Taki mały skutek uboczny leków do hibernacji. Przypomniał sobie nazwisko swojej dziewczyny, która nie uradziła go żadną wiadomością. Wszystko działa.
We put Odyssey through their paces.
Wysyłają raport, a potem w kolejną drzemkę.
Everything seems clean and velocity is on.
Tuż przed zaśnięciem słyszy jeszcze jej głos i przenosimy się do jego snu. Oglądają prezentację dotyczącą celu misji. Chcą dotrzeć do Tytana, czyli jedynego obiektu poza
The largest of Saturn's eight.
It's still relatively flat, but the highest parts.
Ziemią posiadającego na powierzchni wodę w stanie ciekłym. W następnym zdaniu narrator mówi, że jeziora i rzeki tam są wypełnione ciekłym metanem, a nie wodą.
But Titan's rivers and lakes are not composed of water, but methane.
Potem tłumaczą, że aby tam się dostać, ukradną trochę prędkości orbitalnej Jowisza za pomocą asysty grawitacyjnej.
Held thermodynamically if gravity assists. Or slingshot.
Technicznie to powinni mówić o kradzieży pędu, bo orbitalna prędkość Jowisza się praktycznie nie zmienia, ze względu na jego niesamowitą nadwagę.
Initially. And that is the difference between those two velocities, between the spacecraft and Saturn.
This cutting-edge spacecraft wouldn't exist without
I teraz dowiemy się, po co to wszystko. Zmiany klimatu są ogromnym problemem dla przetrwania ludzkości.
climate change remains the primary threat to tapping into Titan's abundant supply of methane will create countless sources of clean energy for Earth.
Więc, uwaga, cytuję narratora. Wykorzystanie ogromnych zasobów metanu na Tytanie stworzy niezliczone źródła czystej energii dla Ziemi. I że to niby dzięki tej misji uratują Ziemię?
First, we have to get
Co? To nie ma sensu z prawie każdej strony.
Titan.
Te niezliczone źródła energii to po prostu jest energia chemiczna i tyle.
It's got a beautiful.
Na przykład spalanie. Ale tego na pewno nie można nazwać czystą energią. Bo przecież dwutlenek węgla robi dokładnie to, co chcą zahamować. Dalej, transport metanu z powrotem na Ziemię byłby tak niesamowicie niewydajny, że raczej przetwarzają go na miejscu, a na Ziemię przywożą w jakiś sposób uzyskaną energię. Tylko w atmosferze Tytana za bardzo nie ma tlenu, aby móc cokolwiek tam spalać. A w filmie nie przedstawiają żadnej innowacyjnie nowoczesnej, magicznej metody transportu energii, więc można
This cutting-edge spacecraft wouldn't exist without
Now, I could go on and on about how clinically insane this is.
założyć, że korzystają z konwencjonalnych nośników. A w takim razie te kilkadziesiąt ton baterii, które przewiozą z powrotem, to jest nic. Tu mam ciekawe rozwiązanie. Niech powiedzą na przykład, że na Tytanie znaleźli ogromne złoża trytu, co nie jest jakoś wielce niewiarygodne.
On its surface. The only problem is those lakes aren't filled with water.
Wtedy może nawet sensownym pomysłem byłoby przewożenie tego materiału, którego na Ziemi już praktycznie nie ma, a jest niezbędny do wydajnej fuzji.
This next generation reactor aims to harness fusion electricity on a commercial scale. Plasma heating, crucial for initiating.
Z drugiej strony to był tylko sen, wspomnienie lub halucynacja wywołana lekami.
You are in
Więc to wszystko mógł sobie po prostu wymyśleć, a cel misji jest tak naprawdę zupełnie inny. Ale odchodzę od tematu. Budzi się.
the drugs
Po raz kolejny wykonuje standardowe czynności. Nagle znowu słyszy głosy. Sprawdza różne miejsca, ale reszta załogi jeszcze śpi. Tym razem pojawia się większy problem. Stacja wchodzi w jakieś turbulencje. Prąd wariuje, a nim rzuca o ścianę. Potem z panelu wypadają śruby i jakoś się dziwnie rusza. Jakby żył własnym życiem. Spada, a Johna budzą koledzy. Razem idą sprawdzić, o co chodziło. Włażą na sufit. A tam tyle miejsca, że trochę kwestionuje logikę konstrukcji tego statku kosmicznego.
Zobaczyli wielkie wgniecenie, jakby coś dużego dosyć delikatnie uderzyło w statek. Tak, delikatnie, bo przecież z prędkościami międzyplanetarnymi prawie wszystko przeszłoby na wylot bez nadmiernego wgniatania metalu.
Kilometers per second. It prevented penetration and only just managed to prevent a large chunk of spall to break off from the interior surface.
Więc musieli coś delikatnie drasnąć. Sprawdzają kamery, ale nic nie widziały. A wszystkie systemy są sprawne. Nawet komunikacja, mimo że jak wysłali wiadomość na Ziemię, to nie dostali jeszcze odpowiedzi, a raczej poczekali te parę godzin na odpowiedź.
Have a seat, gentlemen.
Kapitan nie jest za bardzo przejęty, bo wymyślił, że inżynierowie pracujący przez dekady nad tą misją, która ma niby uratować ludzkość, nie pomyśleli o zrównoważeniu napięcia struktury,
Structural stresses on the ship aren't balanced and they're creating fatigue.
I mean, the design team worked for decades.
przez co teraz, po ponad roku w próżni, statek wyrównał napięcie samodzielnie, robiąc to dziwne wgniecenie.
It is possible that the dent is enough to prevent Or
Więc parę następnych dni spędzają na sprawdzaniu tej hipotezy. Potem Nash prywatnie wyjaśnia swoje obawy, bo bardzo chce przerwać misję.
I don't like this situation. We abort the mission.
Tylko to nie jest tak, że mogą po prostu zawrócić i tyle. A w przeciwieństwie do tego, co mówi tamten facet, asysta grawitacyjna wcale nie jest taka niebezpieczna.
The gravity assist will be our ultimate do or die moment. The Wandering Earth project has failed.
To tylko standardowe przyspieszenie w próżni.
Navigation project site.
A raczej nie przelatują tak blisko Jowisza, żeby to stanowiło jakiś problem.
Days, we are going to be facing one of the most difficult moments in the entire mission.
Poza tym i tak pewnie będą musieli ją wykonać, żeby wrócić. Ciekawa sprawa, ta ich trajektoria i pozycje planet na monitorach nie mają sensu. Ta linia oznacza ich przewidywaną trasę, czyli przyszłe położenie statku. To znaczy, że Jowisz powinien być na tej linii, żeby mogli się z nim spotkać, a nie 50 milionów kilometrów dalej. Nieważne, Nash opisuje ich największy problem.
Is a very bad idea.
Diagnostyka nie wykazuje żadnych śladów problemów, mimo że widzą je na własne oczy oraz statek najwidoczniej nie wie, że ma wielkie wgniecenie.
Diagnostics show no sign of any power failure. That's just great. It's the second time. System has no evidence of a whopping dent either. Now we have to explain to the world that we shit the bed.
Jednak mimo tego wszystkiego kapitan postraszył ich, że jeśli zawrócą, to ludzkość zmarnuje masę funduszy i czasu, więc nie ma co marudzić, trzeba iść spać, aby nie marnować dalej zasobów.
We can relaunch. On whose dime, Lawrence? It's time to get to bed. We're wasting resources, gentlemen.
Jeszcze przed snem Nash przekonuje Johna do buntu, ponieważ uważa, że kapitan jest idiotą i ich zabije. Ustalają pobudkę na 12 godzin wcześniej. I wtedy, jeśli stan statku się pogorszy, to zmienią trasę na powrotną na Ziemię. Tu, jak zwykle, widzę parę problemów. Po pierwsze, jeśli stan statku się pogorszy, to raczej będą wtedy spać i albo obudzą się wszyscy naraz, albo wcale. Samo oczekiwanie na rozwój sytuacji nie jest zbyt sensowne. Druga sprawa. Nash boi się uruchamiać silniki przy takim uszkodzeniu struktury.
Also given the damage to the hull not comfortable firing the thrusters, it will perform the slingshot the opposite direction.
Tyle, że aby wykonać manewr, który chce zrobić, aby wrócić na Ziemię, również musi uruchomić silniki. Raz, aby odpowiednio zmienić trajektorię oraz przyspieszając w trakcie asysty, a potem aby zahamować przed powrotem na Ziemię. Silnikom oraz statkowi nie robi różnicy, w którą stronę przyspieszają. Jak mają się rozwalić, to się rozwalą. Nie ma to znaczenia. Nieistotne. W trakcie kolejnej dawki wspomnień mówią, że pod powierzchnią Tytana znajdują się potężne pokłady tlenu, do których muszą się dowiercić.
But here's the problem. But back in 28, the Titan Saturn mission identified potential oxygen under the ice shelf.
Więc mam nadzieję, że co najmniej jeden z nich ma doświadczenie w odwiertach naftowych. <clears throat> Tak, nieważne.
W ten sposób będą mieli odpowiednią ilość paliwa na powrót, ale to dalej nie rozwiązuje problemu przeniesienia energii z Tytana na Ziemię. John budzi się te 12 godzin wcześniej. Razem oglądają piękny widok Jowisza, dzięki czemu możemy zauważyć, że sztuczna grawitacja to nie po prostu standardowe obroty statku, bo wtedy patrząc prosto w górę powinni widzieć strukturę reszty statku, więc to niestety musi być jakaś magiczna technologia. Po raz kolejny nie udało im się znaleźć żadnych dowodów na problemy ze statkiem, więc oboje mają inne zdanie dotyczące przerwania misji. Wtrąca się kapitan, który wcześniej ich podsłuchiwał, dlatego też obudził się wcześniej.
Oh, sorry, was I not invited to this party? Nash.
John tym razem przyjął stronę kapitana, a ten twierdzi, że Nash wpada w paranoję przez te leki służące do wywołania hibernacji.
Are we friends? Yes. You know, the drugs that used to induce hibernation are extremely potent. Paranoia. Sound like anyone you know?
Teraz John wlazł znowu sprawdzić to wgniecenie w kadłubie. Problem się tylko i wyłącznie zwiększa. Statek pęka, a Johna wypycha w próżnię. Ale spokojnie, to była tylko halucynacja. I zamiast pójść sprawdzić jeszcze raz, czy wgniecenie nie produkuje nowych problemów, przechodzimy do kluczonego manewru.
Stand by with the thrusters.
I gdyby ktoś jeszcze myślał, że film próbuje pokazywać tego typu misję jakkolwiek sensownie, to tutaj ma dowód całkowitej ignorancji.
Hit the mark and cut the thrusters at the precise moment. That will be on track.
Zobaczmy. Sami wcześniej mówili, że komputer ma wszystko wgrane.
You heard that, Nash.
A tu, teraz, John w ostatniej chwili sam ustawia przyszłą trajektorię. Trochę jakby grał w Kerbal Space Program.
3.
Potem samemu włącza silniki przyciskiem i do tego tylko jeden naraz, aby stworzyć idiotyczny brak balansu przez brak symetrii, dzięki czemu statek na pewno nie będzie miał odpowiedniej trajektorii. Trochę trzęsienia i w tym całym chaosie manualnie klika guzik, aby wyłączyć silniki w precyzyjnym momencie, co do milisekundy. Serio? Czy może być mniej efektywny sposób na przeprowadzenie tak precyzyjnego manewru? To wszystko, co właśnie przeszli, bez problemu i zdecydowanie lepiej zrobiłby komputer. Dodatkowo sprawa tych ochronnych ubrań. Założyli hełm, jakby się bali nagłej zmiany przyspieszenia, jak przy zderzeniu samochodowym.
It's been nice knowing you, gentlemen.
Tyle, że taki statek z przodu nie ma silników, więc nie ma szans na nagłe przyspieszenie w drugą stronę. Oraz w ich przypadku to jeśli rzeczywiście pójdzie coś nie tak, to raczej spowoduje dekompresję, a wtedy będą potrzebować całych skafandrów, a nie tylko hełm.
Days, we are going to be facing one of the most difficult moments of the entire mission.
Oprócz tego przez cały film mówią o tej asyście grawitacyjnej jako najtrudniejszej części misji, gdzie to tylko proste przyspieszanie w próżni. To samo robili na orbicie ziemskiej.
A 5-second dip in one of them.
Trudne i niebezpieczne będzie dopiero lądowanie w atmosferze Tytana.
Of course, you'd have to land on Titan first.
Nieważne, udało się bez problemów. Po jakimś czasie przy rutynowym sprawdzaniu komunikacji John usłyszał swoje imię. Tłumaczą mu, że wokół nic nie ma, co mogłoby nadać lub odbić
These radios have a 70-mile range, so it's got about
Simple enough to check.
sygnał. A dodając do tego tą halucynację i wcześniejsze zobaczenie Zoe, już powinien być świadomy, że jego mózg nie działa poprawnie i przydałoby się to przekazać załodze, ale tego nie robi, a raczej nikt się tym nie przejmuje.
I gotta say I'm with Nash on this, John. Maybe you are a little bit fuzzy. It's high time we made preparations for hibernation.
I wracają do hibernacji.
Potem jest jeszcze gorzej. Widzi Zoe nawet wyraźniej niż poprzednio. Ale znowu, nie dzieli się tym z ekipą. Kapitan przypomina mu, że Zoe tu nie ma, co jest mocno podejrzane, ponieważ nie mówił mu, co widział. Tylko Nash o tym wiedział, a on ma problemy z pamięcią i nie wie, czy mówił kapitanowi o tym, czy nie. Trochę się zaczynają kłócić. Przerywa im kapitan.
John, I need you in the brig. You can see the debt is correct.
Problem z reaktorem, który zauważył Nash, jednak jest rzeczywisty.
You're experiencing a 20% dip in power. We can't solve the issue.
Moc spada czasem o 20%, co zagraża ich życiu.
We may not make it to Titan.
Jednak okazało się, że ktoś wprowadził odpowiednie zmiany, zostawiając swój kod autoryzacyjny.
Someone issued a low-level command to the reactor subsystem, which is causing its power abnormality.
Atmosfera się zagęszcza. Pojawia się broń.
Sabotage and
Kapitan zmusza ich do hibernacji, ale tamten próbuje przejąć kontrolę, przez co jego czaszka pęka na oczach prawie śpiącego Johna. Jak zwykle śni o wspomnieniach związanych z Zoe.
Excited.
Po przebudzeniu nie widzi śladu po tamtym zajściu, a kapitan, korzystając znowu z broni, przekonał
Okay, now why don't you put your gun away?
if I was certain that your condition wouldn't degrade,
Johna do współpracy. A ten nawet nie próbował zobaczyć, czy
Where's Nash?
I put him under a
Nashowi rzeczywiście nic nie jest.
Oh, you.
Po raz enty sprawdza komunikację. Dostaje halucynacje, tym razem niezwiązane z Zoe, a potem znowu głos Zoe.
You heard something, didn't you?
Przy następnej pogawędce kapitan zdradza, że
No.
Your relationship with Zoe wasn't real.
jego związek z Zoe był zaaranżowany.
You think she was here by accident?
Potwierdza to, mówiąc o wielu momentach, które wcześniej widzieliśmy w jego wspomnieniach.
Why was she jogging in your neighborhood?
Ona miała się do niego zbliżyć, aby wybadać stan psychiczny i czy nadaje się do tak długiej rozłąki z Ziemią.
How do you know that? John,
Już pomijając rażące kwestie etyczne związane z tą sytuacją, to najwidoczniej poszła trochę za daleko i stworzyła między nimi uczucie, które teraz produkuje kilogramy problemów.
you and Nash are full of shit because you're both jealous of what I have.
Druga sprawa, to powinna być poufna akcja między Zoe a komisją
How do you know all this? How do you think I know?
My sister jokes it is my <laughs> longest relationship.
wybierającą załogę i żaden z członków ekipy nie powinien o tym wiedzieć. Dodatkowo, żaden z nich, nawet kapitan, nie powinien być członkiem tej komisji.
How do you think I know? I was on the selection committee, John.
Na koniec, kapitan raczej wie, jakie problemy
And why is your head shaking?
It's not shaking.
dręczą teraz Johna. A i tak, aby wygrać kłótnię, mówi mu, że Zoe została podstawiona, tylko pogarszając sytuację.
The drugs are starting to affect you. Because I don't think you're fit to be in charge. You're deluded.
Chociaż zapewne to była wina alkoholu.
What about you?
Nieważne. I jak zwykle John wraca do jedynej czynności, którą robi na statku, czyli sprawdzania łączności.
Did you get chosen when you still back here? Anyway, what
Znowu przez radio słyszy jakiś głos. Tym razem to jest rzeczywisty rozmówca, tylko podobno to coś ma zasięg 70 km, więc tak.
These radios have a 70-mile range, so it's going to bounce off something very big or very...
Nie zdążył przekazać dokładnego stanu sytuacji, czyli tego, że kapitan trochę wariuje. I znowu spotkanie z kapitanem.
What were you just doing?
Tym razem on nagrał to, co się przed chwilą stało, aby pokazać Johnowi, że ma coraz potężniejsze zwidy.
Having a conversation with Casey Affleck. Take a look. Or your imagination was playing a trick on you.
I nakazuje powrócić do spania.
All right.
John nareszcie domaga się zobaczenia Nasha, ale nie, bo trzeba by go wybudzić czy coś.
Not allowing it. Not gonna happen.
Dalej John wykonuje dokładnie ten sam manewr, który nie wyszedł Nashowi. Jak można było się spodziewać, wygrał. Poszedł szukać Nasha, ale przez uszkodzenia głowy dostał silnego ataku, co wykorzystał kapitan, ale znowu nie dał rady głównemu bohaterowi. John nie może znaleźć Nasha na kamerach, więc pyta komputer, gdzie on jest.
Where is Nash?
Po krótkiej serii pytań orientuje się, że od samego początku misji jest sam, a Nash oraz kapitan Franks nie istnieją.
Where is Captain Franks?
Pamiętacie ten test psychologiczny, który robił na początku? Chyba o nim zapomnieli. Teraz jedyną rzecz, jaką może zrobić, to kolejne próby nawiązania komunikacji. Tym razem się udaje i odbiera Zoe. Potwierdza informację, że od początku jest sam, ponieważ statek potrafi utrzymać tylko jedną osobę. On sądzi, że dalej to może być halucynacja, więc zadaje bardzo inteligentne pytanie. Dlaczego rozmawiają bez dwugodzinnego opóźnienia, skoro on teraz jest koło Jowisza? Ona mu tłumaczy, że tak naprawdę nigdy nie wystartował, tylko wsadzili go do perfekcyjnej repliki, aby testować działanie środka usypiającego oraz wpływ samotności w kosmosie na psychikę. Tamten problem na samym początku pojawił się ze względu na trzęsienie ziemi, czyli to rzeczywiście skały wgniotły mu karoserię. No, czyli tamta historia z podstawioną Zoe niekoniecznie jest prawdziwa.
Relationship with Zoe wasn't real. Maybe she was there by accident?
Ale w tym momencie zmienili jedną niemoralną sprawę na drugą, która nawet może być gorsza. Zoe mówiła, że już wiercą do niego tunel i wystarczy, że wyjdzie na zewnątrz. Tylko problem, bo dalej przez okienko widać kosmos. Ona tłumaczy, że zapadlisko odłączyło ich od systemów i nie mogą wyłączyć tego, co robi taką realistyczną symulację.
You want to tell me that the voices you think you're hearing on the radio are real and I'm not?
Jednocześnie pojawił się kapitan. Tłumaczy, że to on jest prawdziwy, a wszystko, co słyszy w radiu i od komputera pokładowego, jest halucynacją.
You're presenting with irrationality and paranoia. You are reacting.
No i teraz zagwozdka. Komu zaufać? Co jest halucynacją, a co rzeczywistością? Może tak. Po pierwsze potwierdzi, że jest tu sam, jak sprawdzi, że nie ma innych kapsuł do hibernacji. A potem może się ubrać w skafander, który również jest tylko jeden. I w miarę bezpiecznie wyjść w kosmos. W najgorszym wypadku zrobić z siebie idiotę przed górnikami.
600 million miles away. Trust yourself, John.
Zamiast tego postanowił zaufać w swoją wiarę czy coś i po prostu wyjść.
John, don't do this.
Na szczęście miał rację i wyszedł w środku zawalającego się obiektu Aperture Science. Przyszedł do drzwi, które właśnie próbują otworzyć. I nagle cisza. Jednak nie miał racji i właśnie się zorientował, że odlatuje daleko w przestrzeń kosmiczną. Chociaż dalej nie wiadomo, co było prawdą, bo tam pod ziemią mógł po prostu dostać po głowie kamieniem w trakcie kolejnej halucynacji. Ale film sugeruje raczej, że rzeczywiście był w kosmosie. A mógł to przetestować w następujący sposób. Zmniejszyć ciśnienie w śluzie do pół atmosfery i zrobić drzwiami na zewnątrz jak najmniejszy otwór. Aby przetestować, czy powietrze będzie wlatywać, czy wylatywać. Bezpiecznie będzie, jak to zrobi, nie będąc w śluzie. Tylko sobie popatrzy przez okienko na jakiś element pokazujący, w którą stronę jest przepływ powietrza. A dodając do tego informację, że drzwi zewnętrzne otwierają się na zewnątrz, więc jak w śluzie zrobi całkowitą próżnię, to jeśli na zewnątrz również będzie próżnia, bo jest w kosmosie, otworzy drzwi bez problemu. A jeśli rzeczywiście jest na Ziemi, ciśnienie zewnętrzne będzie dociskać drzwi z siłą ponad 20 ton i nigdy ich nie otworzy. No i tyle z w miarę logicznego wyjaśnienia tej sytuacji, bo jeżeli rzeczywiście był przy Jowiszu, to wiele rzeczy, które widział, nie ma sensu. Dodając do tamtej asysty grawitacyjnej, dlaczego oni podchodzą do Jowisza od bieguna? Nie tak powinien wyglądać ten manewr.
Ponieważ w tej sytuacji wystrzelą procą mniej więcej prostopadle do płaszczyzny Układu Słonecznego. A jeśli to był test, to przynajmniej wyjaśniałoby to kilka spraw. Chociaż również produkuje nowe problemy, takie jak manewr przyspieszania w trakcie asysty grawitacyjnej. Bo tak, w tamtym ośrodku mogą symulatorem wyprodukować wibracje, ale w jaki sposób zasymulują ogromne przyspieszenie, które tam występuje? Najłatwiej byłoby przyczepić mu rakietę na jakimś torze. Dodatkowo tutaj nasuwa się pytanie, dlaczego akurat się tak zdarzyło, że po 6 miesiącach od trzęsienia ziemi, akurat teraz jest straszne ryzyko zawalenia i każą mu wyjść stąd jak najszybciej? Dziwne. Oraz oczywiście cały cel tej misji jest mocno wątpliwy. Takie spostrzeżenie, że sytuacja statku jest analogiczna do jego sytuacji psychicznej. Jak to mówił kapitan, uszkodzony mózg nie zawsze wie, że jest uszkodzony.
Unstable mind doesn't always know it's unstable.
A wcześniej dyskutowali o tym, jak statek nie pokazuje żadnych dowodów, że systemy są uszkodzone.
Diagnostics show no sign of any power failure. That's just great.
Oraz system nie pokazuje żadnych dowodów na to, że kadłub się wgiął.
System has no evidence of a walking dead Titan.
W ogóle, czy ten statek został uszkodzony, czy to również była halucynacja? A może cały film to tylko sen w trakcie hibernacji i on tak naprawdę nie zginął? A może to wszystko dzieje się w prawdziwym świecie, pod ziemią, na planie filmowym? Ciekawe. Proszę o wasze opinie w tej sprawie. Tutaj są moje dowody, czyli fakty, które nie mają sensu, jeżeli on rzeczywiście jest w kosmosie. Ostatecznie to był nawet ciekawy film, pokazujący emocje, eksplorujący problemy psychologiczne, towarzyszące długotrwałym podróżom międzygwiezdnym w samotności. I takie tam. No gdyby tylko na samym początku nie pokazali, jak idiotyczny jest cel tej wspaniałej misji, przez co przez cały film z tyłu głowy miałem pytanie, po co tam lecą?
Many moons. Lakes on its surface.
No tak, po nic, bo ich misja to jakiś absurd.
The only problem is those lakes aren't The slingshot is a breathtaking display of orbital mechanics.
Jakby chociaż powiedzieli, że to jest testowanie, czy da się przeżyć tą podróż. No i to tyle. W komentarzu piszesz, czy się podobało, czy mam robić więcej takich bardziej filozoficznych filmów. A potem patrzysz na ten wspaniale błyszczący przycisk subskrybuj, głaszczesz tego lajka, klikasz na ten następny wspaniały film i zapominasz o tym okropnym outro, które właśnie usłyszałeś.
Titan.
Dobranoc.
The most
Czy whatever.